A tu na tej tacy znajduje się sosjerka z pięknym wzorem kwiatowym, z zielonym randem. Czy wiecie może, jaka to jest wytwórnia? Taki kolor kości słoniowej. Proszę, zobaczcie. Ostatnio na targu staroci w kartonie sam nie wierzyłem, że mogę trafić taką perełkę. Jest to sygnatura Carl TIELSCH, Altwasser, czyli Stary Zdrój, rok produkcji. Ta sygnaturka, było datowanie, takie sygnaturki robiono w 1935 roku. Kawał historii. Jak na prawie 100 lat jest w idealnym stanie. Zobaczcie. Tak zwany stary Wałbrzych. Takie perełki można znaleźć w kartonach na targach staroci.